Dobry wieczór Państwu. Witam na pomeczowej konferencji prasowej. Zespół Lechii Gdańsk odbył domowe zwycięstwo. Jest z nami trener gości, trener Grzegorz Mokry. Poproszę trenera o komentarz do meczu i potem, jeśli pojawią się pytania na sali, pytania od Państwa. Trenerze?
Dobry wieczór. Niestety bardzo słaby mecz w naszym wykonaniu, najsłabszy w tym sezonie. Pierwsza połowa zupełnie do zapomnienia. Nie wiem, czy przeraził nas stadion, czy kibice Lechii, ale wyglądaliśmy jak zespół wystraszony, który boi się piłki, który nie bierze odpowiedzialności za piłkę. Nie wykreowaliśmy w pierwszej połowie żadnej sytuacji. Nieźle zaczynamy drugą połowę. Nie było to oczywiście nic wielkiego, nie tego, co oczekuję, ale już przejęliśmy inicjatywę, zaczęliśmy tworzyć jakieś sytuacje i zaczęliśmy po prostu grać ten mecz, bo w pierwszej połowie nie można tego nas powiedzieć. I trwało to do momentu czerwonej kartki. Czerwona kartka niestety już ten mecz skończyła. Później tracimy jeszcze dwie bramki i ten wynik jest fatalny i też no nie wygląda to po prostu dobrze. Chciałem tylko podziękować naszym kibicom, którzy taki szmat drogi przejechali, nas wspierali. Przepraszam, że musieli to oglądać, naszą tak słabą postawę i też tych, którzy to oglądali przed telewizorem. I mogę tylko obiecać, że z całą pewnością już będziemy grać tylko lepiej. Dziękuję.
Dziękujemy trenerze. Czy mamy pytania na sali? Nie widzę tych pytań, także myślę, że możemy zakończyć konferencję. Bardzo dziękuję trenerze.
Bardzo dziękuję, dobranoc.
No spoko, jasne. Raz, raz, raz. Raz, raz, raz. Okej, dobry wieczór Państwu. Witam na pomeczowej konferencji prasowej. Lechia Gdańsk, Podbeskidzie Bielsko Biała, szósta kolejka Fortuna pierwszej ligi. Biało-zieloni zdobywają 3 punkty po okazałym zwycięstwie 3-0 na własnym boisku. Jest z nami trener gospodarzy, trener Lechii Gdańsk, trener Szymon Grabowski. Poproszę trenera o komentarz do meczu i potem po jednym pytaniu od Państwa. Trenerze?
Dobry wieczór. Myślę, że bardzo dobra pierwsza połowa w naszym wykonaniu. To, co gdzieś tam, nad czym pracowaliśmy w tygodniu, było widoczne i to naprawdę mnie jako szkoleniowca bardzo cieszy, że tworzona przewaga, jeśli chodzi o posiadanie i o kreowanie gry na połowie przeciwnika, z mojej perspektywy była dobra. Jedyny moment trudniejszy był Zaraz po tej przerwie nieoczekiwanej i tam rzeczywiście troszeczkę dłużej żeśmy wracali do gry, ale całe szczęście udało nam się wrócić, zdobyć bramkę i na przerwę schodziliśmy z prowadzeniem. Druga połowa, wiedzieliśmy, że tutaj rywal będzie chciał zdecydowanie inaczej funkcjonować niż w pierwszej i myślę, że sprawił nam problemy, jeśli chodzi o ustawienie, delikatna modyfikacja zachowań, szczególnie pozycji centralnych. Niemniej jednak bardzo dobra nasza gra w defensywie, opadnięcie troszeczkę niżej i można powiedzieć kontrolowanie cały czas przebiegu spotkania. Cieszy finał, w jakim zakończyliśmy to spotkanie, jeśli chodzi o zdobyte bramki, ale też to, co się stało z tyłu, czyli zagraliśmy na zero z tyłu i za to naprawdę duże podziękowania dla zespołu, duże gratulacje dla wszystkich zawodników, którzy dzisiaj byli nie tylko w kadrze meczowej, ale też dla tych, dla których miejsca zabrakło, bo myślę, że obrazki pomeczowe mówią same za siebie. Cieszę się bardzo, że ławka rezerwowych zafunkcjonowała w 100% albo nawet i więcej, bo każdy z nich włożył ogrom wysiłku i dużo, dużo cegiełek dołożyli, jeśli chodzi o swoje zachowania. Gorące podziękowania dla wszystkich kibiców, którzy ja myślę, że nie do końca chyba sobie zdają sprawę z tego, jak wspaniałe widowisko tworzą, kiedy nas dopingują, kiedy przyprawiają mnie i pewnie cały sztab i wszystkich siedzących na ławce o gęsią skórkę. To jest najlepsza nagroda za to zwycięstwo. Także będziemy robili wszystko, żeby ta drużyna dalej się budowała i żeby ta drużyna sprawiała radość kibicom. Dziękuję.
Dziękujemy trenerze. Zapraszam do zadawania pytań.
Dobry wieczór, trenerze. Damian Konwent, Trójmiasto.pl. Witam serdecznie. Trenerze, chciałem zapytać, czy poczuł pan taką ulgę, bo tak jak pan już wspomniał, ten początek drugiej połowy pewnie nie wyglądał tak, jak wszyscy sobie tego życzyliśmy, a później przyszła ta bramka Kamilo Meny, Łukasza Zjawińskiego, no i mamy 3-0. Czy w tym obliczu tego wszystkiego poczuł pan taką ulgę, no bo gdyby Podbeskidzie wcześniej strzeliło bramkę, różnie ten mógł mecz się potoczyć. A mówiliśmy przed meczem też, że to jest jubileusz i fajnie byłoby go uczcić zwycięstwem. Dziękuję.
Ja powiem szczerze, nie lubię gdybać, bo myślę, że po każdym z meczów, które graliśmy do tej pory, moglibyśmy mówić, Gdyby sędzia dał czerwoną kartkę zawodnikowi Wisły Płock, co by się stało? Może dzisiaj bylibyśmy bogatsi o dwa. Gdyby, nie wiem, Zjawka zdobył bramkę na 2-0 ze Zniczem, nie byłoby tej nerwowej końcówki. Nie ma sensu gdybać. Zapracowaliśmy na to. Myślę, że ten mecz też nam pokazał, ile jeszcze mamy pracy przed sobą, jeśli chodzi o boisko, jeśli chodzi nawet o analizę z boku, o reakcję, o wskazówki, które zawodnikom też musimy dawać. To jest cały czas proces, który ja się cieszę, że idzie do przodu i myślę, że to widać. Na przedmeczowej konferencji nie chciałem tego mówić, ale w tych dwóch treningach, naprawdę po tych dwóch treningach, które odbyliśmy z zespołem, naprawdę wyglądało to bardzo optymistycznie i ja się cieszę, że dzisiaj mieliśmy już dużo takich fragmentów, o które nawet mnie tutaj pytaliście, jaki jest pomysł na funkcjonowanie z przodu i dzisiaj myślę, że to był już taki zalążek tego, czego można oczekiwać od tego zespołu i co my na pewno będziemy wymagać, czego my będziemy wymagać, ale cały czas jest dużo pracy i stać nas na to, żeby grać po prostu lepiej, efektowniej, efektywniej. Także zwycięstwo zwycięstwem, ale chłodna głowa cały czas.
Czy mamy jeszcze pytania na sali? Może pytanie ode mnie, trenerze. Jak trener ocenia występ w tych nowych koszulkach i jak trenerowi się one podobają?
Oceniłbym występ w tych nowych koszulkach, jakbym się wstawił do składu. Na tą chwilę nie jestem aż tak odważny, ale wszystko przede mną. Koszulki według mnie no piękne są. Powiem szczerze, że ogólnie też mówiłem o takiej rzeczy, która pomoże mi, jeśli chodzi o motywację. Raz, że tutaj wy żeście mi pomogli z tym tysięcznym spotkaniem. Dwa, że to hasło, jeśli chodzi o logo miasta, o herb miasta, rewelacyjnie się wpisuje na tej koszulce i myślę, że jeżeli te koszulki będą, a z tego co wiem, będą wystawione na aukcję, pójdą za fajne kwoty.
Dziękuję trenerze. Dziękuję Państwu za udział w konferencji. Jeszcze raz dziękujemy trenerze.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc.